Hejka, witam w nowym odcinku Życia Rainbow. Jak widzicie, dzisiaj zrywamy z Dwaynem, ponieważ Rainbow doszła do wniosku, że jednak Billy to może być ten jej jedyny, a w każdym razie na pewno nie chce tutaj oszukiwać Dwayna albo go zwodzić, więc postanawia z nim zerwać. W związku z tym e, Dwayne za moment się wyprowadzi, no bo też chyba nie ma sensu, żeby on tutaj z nami e, przebywał, wiadomo, jest smutno i tak dalej, więc e, jak najszybciej Dwayne się chce stąd wyprowadzić, no to też formalnie w sumie nie był żaden jego dom. E, tutaj w sumie nie wiem, czemu piszą o rozwodzie, dlatego że oni przecież ślubu to nie mieli, tylko chyba nawet nie byli zaręczeni, no. Po prostu byli parą. Nie, na pewno nie byli zaręczeni, po prostu byli parą, więc Dwayna zaraz stąd y, wyprowadzimy, no a Rainbow będzie mieszkała z Billym, więc go przeniesiemy z tego domku letniskowego do nas. No dobra, on się sam wyprowadza. Czy możemy mu nie dać w ogóle żadnej kasy? Bo nie wiem w sumie z jakiej racji. No niby można, ale on nie będzie miał gdzie zamieszkać, nie będzie miał nic, więc powiedzmy dajmy mu pięć tysięcy simoleonów i niech się wyprowadza. Dobra. Dwayna już z nami nie ma, tutaj jest Billy, zobaczymy, w jakim on jest stanie, więc jak się w miarę dobrze czuje Billy, to mógłby właśnie tutaj tę relację z Rainbow jeszcze bardziej sobie tutaj pielęgnować. Zajmujemy się Rose, bo ona jakoś taka troszeczkę zmęczona. Jak widzicie, też te dekoracje halloweenowe już posprzątałam, no bo mamy zimę, więc niedługo takie zimowe. I też pomyślałam sobie, że w następnym odcinku wyprowadzimy te y, nasze dwie turystki, bo y, no jest zima i powiedzmy, że u nas to będzie taki sezon, y, kiedy nie ma y, za bardzo turystów, mimo że w sumie na tej wyspie to nie jest jakoś szczególnie odczuwalne to, że jest ta zima, prawda? I jakby wiecie, słońce jest, powiedzmy w miarę ciepło, mogą się niby opalać czasami, ale zobaczcie też tutaj na termometr, że w teorii pokazuje, że jest chłodnawo. Dzień też już tak nie do końca jest super słonecznie, więc pomyślałam sobie, mimo że te pory są bardzo dostosowane w sumie do, do otoczeń w miarę, powiedzmy tak, to pomyślałam sobie, że nie ma co tutaj robić jakiejś ym, takiego, wiecie, typowego jakiegoś, yy, że o, ale super, jest lato i tak dalej, tylko po prostu to będzie taki chwilowo sezon bez, bez gości, nie? Więc one się wyprowadzą w następnym odcinku. A my tutaj zobaczmy, co możemy porobić, bo Rainbow ma całkiem spoko humor. No wiecie, w końcu to ona zerwała, chociaż Simowie mnie czasami zaskakują i tutaj niby jest w dobrym humorze, a za chwilę sobie przypomni, że jednak jest w złym humorze, więc ja się tutaj specjalnie nie nastawiam, jak to dalej będzie wyglądało, ale zobaczymy, jak się sytuacja potoczy.
Nisa. Lebo the shooter.
Shimene. Tabarik. Fado.
Lia, to może trochę posprzątaj, bo tu coś zaczęłaś na grillu robić, ale to jednak nie jest chyba dobry pomysł, więc może weź tu posprzątaj.
Mersha. Breffin.
Patrzę sobie jeszcze, jaką oni mają relację, ale całkiem spoko. Oczywiście z Dwaynem, cały czerwony pasek. Ale w miarę spoko mają tą relację, więc, yy, więc mam nadzieję, że coś tutaj nam się uda zaraz. A dobra, wiem, o co chodzi. Chyba y, zablokowałam drzwi dla nich, bo mnie denerwowało, jak wchodzili. O nie, a teraz ona właśnie, teraz jej się smutek po, po zerwaniu przypomniał, a ja zapomniałam, że mam drzwi zablokowane, więc on nie mógł przejść. No i teraz trzeba będzie odczekać te parę godzin pewnie, zanim jej się poprawi, bo już widzę, że nawet jej się nie chce tutaj za bardzo w te romantyczne interakcje wchodzić. Czy zobaczę, jak tam się Rose ma. No dobra, trudno w takim razie, skoro ona nie jest w nastroju, no to e, nic na siłę. Może niech sobie z nim pogada, telewizję pogląda jakoś, nie wiem, jak jej przejdzie, to po prostu wtedy będziemy nad tą ich relacją pracowali, no bo na razie no to, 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 to nie ma sensu, jak ona jest w takim niezbyt yy, dobrym humorze. Nie ma co yy, na siłę tutaj próbować nic, tak? Więc dobra, niech ona się tutaj powiedzmy zajmie sobą, pójdzie spać.
Marik Poshima?
Docelowo może nawet uda nam się y, jakieś oświadczyny zrobić, oczywiście nie w tym odcinku, tylko w następnych. Może nawet jakiś ślub tutaj zorganizujemy, bo to otoczenie jest w ogóle z, tych, z tego dodatku ślubnego, więc myślę, że to może być fajny pomysł. Ale na razie oczywiście skupiamy się tutaj na, mm, na czym innym. No oni widzę tutaj do tych swoich domków, z tymi domkami się zamieniają i siedzą u siebie, <laughs> integrują się jednym słowem. Pomyślałam sobie o Rainbow, że ona niech rzuci na razie tą pracę, bo powiedzmy, że ma odłożone trochę tych pieniędzy, więc nie ma takiej potrzeby, żeby zarabiała, żeby jeszcze dodatkowo chodziła. No a byłby problem, jeśli chodzi o zostawienie Rose, bo co prawda no, do żłobka jej chyba nie wyślę, bo byłby problem, bo w sumie mamy ludzi na, w tym momencie na, na terenie naszego domu, więc ma się kto zajmować. Ale byłoby to trochę dziwne, gdyby się nagle jacyś tam, wiecie, lokatorzy nią zajmowali, bo w sumie oni są dla niej obcy, więc tak w wniosku, że byłoby to dziwne, więc po prostu na razie rzucimy tą pracę i jakby było bardzo jakoś źle, ale na razie jej idzie, biznes ma szesnaście ponad sim-, tysięcy simoleonów, Więc na razie może sobie pozwolić na to, żeby rzucić tą pracę. Natomiast możliwe, że w przyszłości, nie wiem czy nawet taką samą, ale może jakąś tam inną pracę jej znajdziemy i po prostu w ten sposób będziemy to robić, a w tym momencie nie ma takiej po prostu potrzeby. Jest w stanie przeżyć za to, co ma od tych swoich lokatorów, którzy wynajmują te domki. No, więc tak to się z Dwaynem wymieniała, no ale na razie po prostu nie ma takiej, nie ma takiej też potrzeby, żeby się tutaj jakieś opiekunki sprowadzać, czy no tym bardziej dziwne by było, jakby nagle tą małą Rose zajmował się, no nawet ten Billy w sumie, no on by mógł jej pomagać, ale docelowo to planuję zrobić tak, żeby Billy właśnie poszedł do pracy, Rainbow zostaje i tutaj się zajmuje domem, no bo w zasadzie to jest jej biznes, więc niech on na razie, ona już po Dwaynie ma trochę nauczkę, że chce się tym sama zająć, nie chce, żeby Billy jej pomagał, on niech sobie znajdzie tam jakąś inną pracę, w teorii załóżmy, że on ma jakąś tam inną pracę, tak? Trochę jest powiedzmy takim, myślałam, żeby mu dać pracę, ale taki biznesmen, coś takiego, nie? A teraz zajmiemy się myciem Rose, a w ogóle Emma odrabia lekcję, tak, bo przecież Emma jest w wieku totalnie szkolnym, prawda? Więc ona tutaj nawet chodzi do szkoły, co prawda jest tutaj niedziela, ale to nic. No, więc, ale one i tak się w następnym odcinku tutaj wyprowadzą.
Zip. Ah.
Dobra, nakarmimy jeszcze Rose. Coś czuję, że tutaj zanim ona ją nakarmi, to jeszcze bardzo dużo... No tak, coś mi się tutaj zawiesza, że ona jej nie może na bieżąco jakoś... No nie pij tej kawy, tylko miała się nakarmić. No i teraz musimy wykonać taką sekwencję, zanim ona się w końcu e, zdecyduje na to, żeby ją jednak w końcu nakarmić, a nie robić tysiąc innych rzeczy, więc mam nadzieję, że nie będzie to trwało sto godzin i w końcu się uda. Ogólnie z doświadczenia to już z tej serii w The Sims jeden, którą robię, to już wiem, że jakby takie coś miało miejsce w The Sims jeden, to już chyba z dziesięć razy by nam opieka społeczna dziecko zabrała. W sumie tutaj tą zabawkę tutaj przeciągniemy, żeby ona się pobawiła później. Schowała do wyposażenia.
Ponil, Ponil. Uh-huh. Bimpoya.
Dobra, Billy, wstawaj, bo ja chciałam z tobą jakieś interakcje romantyczne powykonywać. A ty jak śpisz, to średnio mogę. I zobaczę, czy w ogóle ten związek ma jakąś przyszłość, czy tu trzeba szukać kogoś innego, bo ona z Dwaynem zerwała. Dwayne się tutaj wyprowadził i się zaraz okaże, że o Boże, jaka ta Emma jest w ogóle pracowita. Patrzcie, sprząta po wszystkich, no złote dziecko. E, tutaj ja zerwałam z Dwaynem, a muszę odblokować mu drzwi chyba. E, zerwałam z Dwaynem i w ogóle idzie tutaj jakaś rozwojowa relacja, tu się zaraz okaże, że, e, że to na marne było. Nic z tego nie będzie. <laughs> Niepotrzebnie jeszcze się będziemy z Dwaynem przepraszać. Nie no, jakoś ten Dwayne też mi chyba nie, nie podszedł. Mam wrażenie, że jakoś ta relacja była taka, może to nie to, więc próbujemy, czy coś wyjdzie z relacji z Billym. Dobra, młoda niech sobie poogląda telewizję może. Albo popływa. Nie wiem, może jakieś niech z tych takich aktywności na zewnątrz pokorzysta. Fakt, że ja tutaj jakichś zabawek nie zapewniłam dla tych dzieci, osób, które wynajmują, ale może to jest jakiś pomysł na przyszły, na, na, na przyszły sezon, powiedzmy, żeby jakoś tym dzieciom tutaj rozrywkę tym mm, zapewnić, no bo tak średnio mi się uśmiecha też, że one wchodzą do tego domu, w którym są domownicy, tak? Więc raczej myślę sobie, żeby tam im coś zamontować, no w tych takich częściach, powiedzmy, ogólnodostępnych. Dobra, i może zostańmy tutaj partnerami już. Niech oni się zadeklarują w miarę oficjalnie.
Ah, Pandawa, Chubes Nemu.
I Billy niech idzie jeść, bo on już tak totalnie zgłodniał. Już może w sumie tutaj bardziej u nas przebywać, no bo jak jesteśmy razem, to niech on tutaj sobie z nami zamieszka. I w ten sposób y, zamierzam to rozegrać. Rose jest zmęczona, to co, idziemy spać. Trzeba ją położyć do spania. Yy, dobra, zaraz ją tutaj położymy. O, Emma nam wybiegła do, do domu. No Emma, musimy ci tu jakieś inne zajęcie znaleźć. Nie wiem, weź, nie wiem, poćwicz sobie, jak jesteś taka energiczna, pompki porób, ale nie siedź nam tutaj w domu. Yy, a Rose można by położyć po prostu do kojca, żeby nie leżała tak bez sensu.
Czy wy widzieliście, co to był za bug w ogóle? Dlaczego to dziecko jej wypadło i dlaczego ono, ona je włożyła do tej kołyski, potem wyjęła, jakoś jej spadło na nogi? W ogóle bardzo dziwne rzeczy ja widzę tutaj się dzieją, już mi się to bardzo nie podoba, więc mam nadzieję, że ją zaraz zostawisz już w spokoju. Emma w ogóle, słuchajcie, wchodzi sobie na, na totalnej chillerze, niby nam posprzątała zabawki, ale to dziecko ma ewidentnie jakąś taką odpowiedzialność jej wzrosła. No to dziecko jest ewidentnie bardzo, bardzo dobrze wygenerowany randomowy sim, tyle wam powiem. No naprawdę, wszystko posprząta, taka uczynna mała simka, no aż po prostu smutno mi będzie, że w następnym odcinku wyjedzie, bo przyzwyczaiłam się w sumie do tego, że ona jest taka spoko.
Arpanaya.
Yy, I taka, zobaczcie, no i kubek umyje, no po prostu, no, no złote dziecko, no weźmie, umyje kubek, posprzątała zabawki. Ja nie wiem, czy ja jej dałam jakąś cechę, wylosowałam, że ona jest jakaś taka, yy, nie wiem, jakiś czyścioch czy coś, nie wiem, co, co ja temu dzieciakowi dałam, ale naprawdę jestem zachwycona jej postawą, zwłaszcza, że no, na potrzeby naszego tutaj yy, całego loru opowieści, to ona jest yy, no, nie mieszkańcem, a takim no, na wakacjach dzieciakiem, więc aż jestem zdziwiona. Słuchajcie, Billy niech znajdzie sobie pracę, niech on będzie tym biznesmenem, tak jak mówiłam wcześniej. No i on będzie miał tutaj pracę i będzie sobie do tej pracy chodził, tak? No bo teraz tutaj mieszka. No już widzę, że pajęczyn po Halloween jeszcze nie zdjęłam, więc e, będę musiała to zdjąć. Chciałam, żeby sobie już zrobił raporty, ale coś czuję, że on musi mieć chyba tego kompa. Więc <clears throat> później mu jakoś tam zaaranżujemy biuro może na piętrze, żeby on sobie tam w tym kompie robił, albo na dole w piwnicy mu zrobimy, jak się trochę miejsce zrobi. Także być może zrobimy to w ten sposób. No dobra, słuchajcie, ten odcinek będziemy kończyć powoli. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Cześć!